W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć wam o możliwościach, jakimi dysponował Thor, syn Odyna w uniwersum gry God of War. Będąc nordyckim Aesirem, bogiem piorunów, błyskawic, burz i siły, był uosobieniem nieustannej walki, która była ważnym elementem jego życia. Pod względem siły dysponował gigantycznym potencjałem, co zademonstrował w starciach z Kratosem, jak i Jormungandem, wężem, który swoim ciałem oplata świat. Pod względem reputacji najgorszego boga Panteonu przypominał po części Aresa, który był za takowego uważany na Olimpie. Budził powszechny strach we wszystkich 9 krainach ze względu na okrucieństwo, gwałtowny temperament, brutalność i sadyzm. W walce praktycznie nigdy nie okazywał litości swoim przeciwnikom, mordując ich zimną krwią. A mimo że sam był półolbrzymem, czerpał nieopisaną radość z neutralizowania każdego giganta, jakiego spotkał. Ogólnie względem Aresa różni go jedna bardzo ważna cecha, a mianowicie poczucie honoru, którego Aresowi brakowało, przez co nie miał skrupułów, aby manipulować i uciekać się do tanich sztuczek. Pod względem inteligencji nie jest może wybitnym przedstawicielem asów i raczej spora część bogów ma go za idiotę. W czasie swoich przygód zdarzało mu się popełniać proste błędy, a nawet stracił swój młot Mjolnir. Posiadał jednak instynkt, który powstrzymywał go przed rzucaniem się na przeciwników, z którymi wiedział, że nie ma najmniejszych szans w walce w pojedynkę. Jego mroczna natura znika jednak w kontakcie z rodziną, którą ceni ponad wszystko i jest gotowy oddać za nią życie. Mimo że niektórzy jawnie go wykorzystują, stara się realizować ich prośby i był gotowy szukać zemsty za śmierć swoich synów czy też brata. Będąc półolbrzymem i pierworodnym synem Odyna, pod względem mocy fizycznej nie miał sobie równych. Jego moc była wystarczająca, aby zneutralizować prawie wszystkich olbrzymów żyjących poza Jotunheimem. Podczas swoich przygód wielokrotnie pokazywał swoją brutalną siłę, roztrzaskując m.in. łeb Hrungnira Zadymiarza, walczył z wężem światów jednocześnie z Surturem, czy też rozłupał drzewo Yggdrasil. Co ciekawe, jego siła była porównywalna z tą, jaką dysponował sam zabójca bogów Kratos. Podczas ich pierwszej walki Spartiata nie był w stanie z nim wygrać i praktycznie skonał. Thor zaprzestał jednak walki, gdyż względem honoru jego dług krwi został spłacony. Thor mógł za pomocą klaśnięcia dłoni powodować fale uderzeniowe, roztrzaskać najtwardsze tarcze za pomocą Mjolnira, a jego nadludzka szybkość i refleks, mimo jego tuszy, zaskakiwała Kratosa w walce. Pod względem wytrzymałości mógł oczywiście zostać zabity, jednak było to praktycznie niewykonalne. Z łatwością przetrzymywał ciosy Kratosa, nawet całej armii olbrzymów i jotnarów. Przetrwał nawet w momencie, gdy przygniótł go olbrzym Hrungnir swoim ciałem, po tym jak Thor go zabił. Jako bóg piorunów mógł oczywiście manipulować potężnymi wyładowaniami wedle swojego kaprysu. Potrafił przywoływać potężne burze, miotać piorunami, czy też tworzyć za ich pomocą elektryczny pancerz. Dysponował również umiejętnością lotu, dlatego mógł walczyć z gigantami i teoretyczną nieśmiertelnością, gdyż nie mógł zostać zabity, jeśli wróg nie był odpowiednio potężny.
Jako utalentowany wojownik był mistrzem władania bronią białą, jak i doskonale walczył wręcz. Wspomnę jeszcze, że jego moc potęgował potężny oręż młot Mjolnir, który był wykuty przez Broka i Sindriego. Jego cechą był pewny rzut, który zawsze trafiał w cel i wracał do ręki Thora. Na świecie istniało niewiele broni zdolnych stanąć z nim w szranki i zaliczał się do nich topór Lewiatana, czy też miecz Surtura. Posłuchajcie, mam pewną propozycję. Czy chcecie, abym przygotował materiał, dlaczego Odyn gardził Thorem? Myślę, że będzie to ciekawa opowieść. Piszcie w komentarzach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!